Witam Was ponownie. Dzisiaj nowy materiał. Jeżeli będzie Wam się podobał, to oczywiście w dolnym prawym rogu możecie dać mi suba. Wtedy będziecie oczywiście powiadamiani o nowych materiałach, które z pewnością będą ciekawe. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat flipów. Skupić się trochę bardziej na mieszkaniowych i opowiedzieć Wam mniej więcej, na czym to polega. To nie jest jakaś wybitnie nowa historia, którą ktoś tak wymyślił, tylko nazwa została do tego przypisana, bo kupowanie i sprzedawanie mieszkań to nie wiem, chyba od zarania wieków takie rzeczy się działy, tylko że teraz generalnie stał się, można powiedzieć, taki modny typ, segment biznesu nieruchomościowego, czyli działanie właśnie w formie flipów. Jak to działa? Działa to w bardzo prozaiczny i w gruncie rzeczy normalny sposób, czyli kupujemy w dobrej cenie, bo innej drogi nie ma, okazjonalnie, w dobrym miejscu, dobrze obmyślony lokal pod kątem tego, komu możemy go sprzedać w danej lokalizacji. Czyli znaleźć jakby lokal, który potencjalnie pasuje do ewentualnych nabywców w danym rejonie. Bo wtedy po prostu łatwiej to sprzedać później. Banalne, ale tak to mniej więcej wygląda. Więc chodzi o to w tym biznesie, którym ja się nie zajmuję oczywiście, ale który jest dla mnie też bardzo ciekawą częścią biznesową. Chodzi o to, że właśnie ci ludzie, którzy mają pojęcie i robią to na szerszą skalę, to właśnie wyszukują, przebijają się, bo to albo trzeba mieć kontakty, bo to też są rzeczy, które są trochę takie, można powiedzieć, ciężkie, bo pewnie najlepiej się zarabia na jakichś tam wykupach komorniczych, czy tam właśnie banki odsprzedają od ludzi, którzy nie byli w stanie sprzedać, znaczy sprzedać, spłacać swoich kredytów. Albo po prostu z rynku wtórnego kupujemy mieszkania, które są do remontu w fajnych miejscach za dobrą cenę i robimy lifting tak zwany, czyli robimy remoncik, który powoduje to, że zamieniamy mieszkanie Z jakiejś brzydkiej księżniczki w piękną królewnę. I na tym zarabiamy. I to jest jakby baza. I robimy to w krótkim terminie, czyli kupujemy, remontujemy, odsprzedajemy. To nie jest pod wynajem, tylko po prostu szybkie strzały w ramach wyciągnięcia jak największego kapitału w ramach tej przemiany tej nieruchomości. Wymaga to dużego kapitału, albo przynajmniej jeżeli chcesz z tym wystartować, to musisz mieć jakieś zaplecze finansowe pod kredytowanie, żeby to kupić, no to musisz wpłacić zaliczkę, mieć jakąś zdolność kredytową, szybko to sprzedać, umowy dobrze przejrzeć. Teraz jest dużo na rynku ponoć umów, które bez prowizji możesz później szybko kredyt spłacić, bo jak znalazłeś kupca, to spłacasz i ktoś inny bierze kredyt pod tą samą nieruchomość i temat jest zapomniany, a ty zostajesz z gotówką, którą zarobiłeś na flipie. Ale to nie zmienia faktu właśnie, że musisz mieć zaplecze finansowe, bo to nie jest kupił samochód używany za 5000 i sprzedał go za 7. Tu chodzi przeważnie o setki tysięcy złotych, więc samo w sobie ryzyko jest może nie jest jakieś wybitnie duże, bo jak już kupisz nieruchomość, to jesteś jej właścicielem. No, jeżeli wiesz, jesteś świadom tego, znasz się na rynku nieruchomości, że w danym miejscu, w danej lokalizacji, nie wiem, mieszkania chodzą po 250 tysięcy, ty kupujesz coś za 170, w 30 tysięcy wrzucisz w remont, no to jak sprzedasz, to 50 zostaje w kieszeni. Czyli w 3 miesiące zarobiłeś 50 tysięcy. No pięknie. Oczywiście prawnicy, notariusze, wszystko tam, bank, kredyty, jeżeli to robisz przez kredyty. Najwygodniej jest, jeżeli masz po prostu gotówkę. Ponoć jest duża konkurencja w tym temacie, więc wygrywają przeważnie ci, co kupują za gotówę, bo po prostu widzi nowe ogłoszenie, sprawdza mieszkanie, czy dom, czy nieważne, cokolwiek i po prostu wykłada na stół. Ktoś widzi gotówkę, to od razu to zupełnie inaczej działa. Spisują umowę, idą do notariusza, dzień dobry, do widzenia. Jestem właścicielem, wchodzi ekipa, najczęściej już ekipa w sensie remontowa sprawdzona i po prostu działają tam. Jakiś projektant oczywiście też coś tam zaprojektuje pod to mieszkanie szybko. Robią adaptację, jadą do Ikei, <laughs> wstawiają meble, odpicują to mieszkanie, które wyglądało jak u kloszarda, robią z tego piękną, hipsterską lokalizację i zarabiasz 50 tysięcy na tym w krótkim terminie. Ale to nie jest takie proste, tak jak powiedziałem, bo bez zaplecza finansowego i znajomości rynku nieruchomości możesz wpaść w pewną pułapkę, bo jeżeli kupisz gdzieś mieszkanie, nie do końca ocenisz właśnie pod kątem, komu to chcesz sprzedać, albo gdzie kupiłeś, bo się porwałeś i na przykład okaże się, że w papierach tej nieruchomości jest bałagan, bo nie sprawdziłeś, albo nie znałeś się na tym, no to zostajesz w takiej delikatnej dupie. Więc kwestia jest istotna, żeby się na tym znać albo się tego nauczyć. Jest dużo książek, jakichś tam oczywiście materiałów w tym temacie, więc to nie jest jakiś temat, który wymaga nie wiem jak wielkiej inteligencji. Wystarczy się trochę podszkolić i jeżeli masz kapitał i chcesz się w to bawić, bo jest tu trochę ganiania, trochę załatwiania, później szukania klienta, no ale wiadomo, że rynek nieruchomości w naszym kraju właściwie klienta jest bardzo łatwo znaleźć, więc szczególnie ja mówię o aglomeracjach. Oczywiście ja nie mówię, żeby kupywać dom gdzieś w jakiejś wiosce, gdzieś, nie wiem, czy na Podlasiu, czy na Mazurach, czy gdziekolwiek indziej i robić tam flipa. Może się uda, ale nie wiem. Ale tak raczej to nie działa. Raczej ludzie się, którzy tym zajmują, to właśnie robią to w ten sposób, że ogarniają w atrakcyjnych miejscach, a nie w byle jakich. Szukają bardzo często układów, czy to z komornikami, czy tam właśnie szukają właśnie tych informacji o tym, o dłużnikach, gdzie to, co się dzieje. I po prostu kupują szybko, remontują, odsprzedają. Świat się kręci. I po każdej takiej mini rewolucji zostaje w kieszeni naprawdę bardzo przyzwoity pieniądz. I ludzie zarabiają na tym no, bardzo duże pieniądze. Oczywiście im większe mieszkanie, tym większa kasa, większa kasa na remont, większa ryzyko, ciężej znaleźć klienta, ale jak już znajdziesz, to zarobisz jeszcze więcej. Oczywiście najlepiej jest szukać i sprzedawać na flipa mniejszych mieszkań, bo one po prostu idą na pniu od razu. Nieważne, czy jest na tej dzielnicy, czy na tamtej, czy w centrum, czy na obrzeżach danego miasta, to i tak to pójdzie. I tak na tym zarobisz. Oczywiście przy założeniu, że kupujesz w atrakcyjnej cenie.
A nie rynkowej, bo to coś wtedy w ogóle myli to wszystko i tego nie powinno się robić, dlatego że jeżeli kupujesz coś po cenie rynkowej i do tego dorzucisz remont, no to nie zarobisz, no. No nie wiem, może się okazać, że wyjdziesz na zero, albo zarobisz, nie wiem, 5000, tak? Albo będziesz czekał na klienta rok czy dwa, czynsz musisz płacić i takie tam różne ciekawe koszty. No chyba że wynajmiesz jakby podczas tego, gdy szukasz klienta. Ale to już kolejna zabawa, jakieś umowy znowu. To już nie jest wtedy flip typowy. Więc lepiej byłoby skupić się jednak na, moim zdaniem. Nie jestem ekspertem, ale trochę poczytałem, żeby nagrać w miarę rozsądny, <laughs> mądry materiał, a nie jakieś tam pierdologię, nie wiadomo o czym. Więc lepiej się skupiać na mniejszych mieszkaniach i robić to za gotówę po prostu. Szybko, łatwo, tylko nie każdy ją ma, ale jak ktoś się tym interesuje, to też można robić to w kredytach, no. Tylko że to więcej papierologii, ale to nie zmienia faktu, że koniec końców efekt jest ten sam, że po prostu zarabiasz bardzo dobre pieniądze. W początkowej fazie wiem, że początkowej, znaczy to wszystko się odbywa nawet bez działalności gospodarczej, ale jak skarbowy zobaczy, że często tego typu rzeczy robisz, no to wtedy każą ci otworzyć działalność pod to specjalną, bo nie uwierzą ci, że robisz to sam dla siebie z dobrej chęci. Także trzeba to dobrze przemyśleć, ale moim zdaniem jak już się chce się w to bawić, to działalność warto mieć, no bo koszty i tak będą. A jak to komu odsprzedasz, w jakiej wartości, to już jest twoja sprawa. I sobie co ustalisz z twoim klientem, którego znalazłeś. Także flipy są bardzo modne. Dużo ludzi w to się bawi. I jest duża konkurencja, czyli a oni przebijają się trochę cenowo, więc rynkowo nawet te licytacje komornicze to jest tak, że to jest ogłaszane. I przychodzi parę osób i się licytuje, nie? I później wygrywa ten, kto daje najwięcej. A że się przebijają, no to czyli automatycznie zysk na końcu spada przez to, że się przeganiamy, przebijamy i co nie tylko. Więc warto jest w tym działać, jeżeli po prostu masz czas, po pierwsze, czyli nie masz innych zajęć, masz dobrą ekipę, która ci te remonty będzie przygotowywała, projektanta.
I wtedy to ma sens. I wtedy na tym naprawdę można, no bo jeżeli na jednym flipie zarobisz 50 tysięcy, zrobisz 3 w roku, co nie jest jakimś nie wiadomo jakim wynikiem, zarobisz 150 tysięcy, no to sorry. To nie wiem, jaką pracę trzeba wykonywać na etacie, żeby zarobić takie pieniądze. Tym bardziej, że większość rzeczy wykonują za ciebie podwykonawcy. Twoją kwestią było tylko znalezienie, zapłacenie, no i później sprzedanie. To są trzy główne elementy, o których zawsze musisz pamiętać. A zawsze się znajdzie jakąś fajną ekipę remontową, która ci będzie robiła to rzetelnie, fajnie. Tylko że zawsze są potrzebne pieniądze. Pod kredyt wszystkiego nie zrobisz. Znaczy, przepraszam, może zrobić. No ja już trochę też może głupoty gadam, bo dawno kredytów nie brałem, ale wydaje mi się, że możesz. No ale rozsądniej byłoby jak coś odłożyć na to kasę, a jak coś pożyczyć po rodzinie, zrobić takiego jednego flipa i później kręcić tą kasą coraz więcej, coraz więcej i robić tego typu cały czas materiały. Być spekulantem nieruchomościowym. Także to chyba wszystko w temacie flipów mieszkaniowych. Jeżeli podobał Wam się materiał, na pewno wyskoczyła teraz plansza, możecie dawać suby. Jeżeli nie, to też dziękuję za obejrzenie materiału. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.